Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie. Zobaczcie, gdzie dzisiaj jestem. Global Clean. I tak się akurat składa, że przy mnie przyjechała dostawa z ashbys. Zrobimy taki, jak się uda, mały unboxing. Także zaraz tutaj zostanie to wniesione do środka i zobaczymy, co przyjechało. Jesteśmy już w środku, kartony zostały, wszystko zostało wniesione do środka. Jest z nami Leszek Dmowski. Leszku, może zrobimy taki mały unboxing. Cześć.
Cześć.
Bo pokażemy, co tutaj do Was przyjechało.
Pierwsze zamówienie w, w tym roku w końcu odkorkowało się po świętach i, i co? Klienci już czekają, także cieszymy się, że do nas to zlądowało.
Czyli to już nabywcy tak na to praktycznie są, tak? Czy można tak przyjąć?
Tak, to już y, większość tych rzeczy jest y, tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent y, sprzedana, także już mamy otwarte kolejne zamówienie, żeby nie było takiego dużego postoju i w tym mamy y, dwa enforcery, mamy y, ninja, y, tą lżejszą, kontraktor. Możemy sobie ją otworzyć i zobaczymy, jak wygląda.
Aha.
Dwa rotowaki, jakieś troszkę y, y, pomp, spotmastery dla klientów do czyszczenia tapicerki, y, lance, węże, takie y, y, jakieś narzędzia i akcesoria.
I tutaj Spotmaster. Mhm. To co, może otworzymy jeden z, chociaż ze sprzętów, to byśmy pokazali, nie wiem, może yy, Enforcera?
Oczywiście. Jak najbardziej. Czyli mamy unboxing, bo zawsze jak e, sprzęt do nas przychodzi, oczywiście co robimy, to musimy go przetestować.
I sprawdzić, czy wszystko jest.
Tak jest. E, czyli tutaj wyjmujemy na początku węże.
Węż, wąż do spuszczania resztek płukanki, tak?
Tak jest, to jest pump out hose.
Pump, pump, pump.
Instrukcja. I teraz jak się wyjmuje enforcera? Zawsze jest zabezpieczony w folii bąbelkowej, na wszelki wypadek.
Aha. Mhm.
Tadam.
Taki, tak pachnie nowy Enforcer.
Czyli tutaj Enforcer mamy wyposażony w podgrzewacz w zbiorniku. To, czym się maszyny ashbys charakteryzują, że mamy grzałkę wewnątrz wbudowaną i możemy sobie dodatkowo doczepić podgrzewacz przepływowy, dzięki czemu podgrzewacz przepływowy aż tak mocno się nie męczy i możemy faktycznie generować, jeśli podłączymy Vitus Steamate, sto dziesięć stopni i możemy prać mokrą parą.
Steamate, tak.
I w tej konfiguracji mamy dwa przewody zasilające i mamy standard i heavy duty performance turbinki. To jest podstawowa wersja Enforcera. Tutaj mamy standard i heavy duty performance pięć siedem cala i pompę Pumpteca EnduraGuard skręconą do czterystu P S I, czyli to jest sześćset, ale dla większej żywotności jest skręcona o trzydzieści, o trzydzieści procent.
Mhm.
I mamy dwa przewody zasilające, czyli to też jest fajne, że maksymalnie ashbys wycisnęło tyle, ile można z każdego przewodu.
Mhm.
W każdym zestawie maszyny zazwyczaj klienci decydują się na jeden wąż siedem i sześć metra, trzydzieści osiem milimetrów i lance do dywanów. Lance do dywanów lub rotowaka, czyli szorowarkę ekstrakcyjną, tak jak jest tutaj w naszym demo, lub lanca, lub rotowaka. Rotowaki też nam przyszły, dwie sztuki, ale to już są sprzęty na większe metry, tam gdzie chcemy przyspieszyć, gdzie chcemy wyeliminować ruch przód, tył, bo faktycznie rotowak sam sobie waży około piętnaście kilogramów i jest bardzo przyjaznym sprzętem w czyszczeniu komercyjnych wykładzin.
Mhm.
I co, może pokażę jeszcze Wam Ninja. Możemy sobie ulepszać specyfikację od dwustu pięćdziesięciu P S I nawet do ośmiuset P S I. Turbiny ssące od dwa razy pięć siedem standard plus heavy duty, poprzez dwa razy heavy duty pięć siedem, dwa razy sześć sześć lub dwa razy siedem dwa. Ameteki. Wtedy możemy zainstalować turbiny wolnoobrotowe o większej średnicy.
I tak to wygląda. Także sprzęt lubimy sprzedawać, lubimy enforcery, bo, bo zazwyczaj się nie psują.
Okej.
I y, rzadko kiedy wracają na jakieś y, usterki, one praktycznie nie istnieją, ale oczywiście te maszyny mają pracować. I y, serwisy cykliczne co dwanaście miesięcy, y, przegląd szczotek, smarowanie łożyska w pompie rekomendujemy, ok? Żeby pewne rzeczy się nie nawarstwiały.
Jasne.
Ok, czyli mamy pump out hose, czyli tak samo wąż do wypompowania. Tutaj mamy Ninja e, Contractor. E, jest to stosunkowo e, odchudzona i lżejsza konstrukcja niż Enforcer. Tak samo jest grzałeczka e, w zbiorniku. Tyle, że pompa już e, jest dwieście pięćdziesiąt P S I z tak samo jak w Enforcerze czy Senseju z regulacją ciśnienia.
Mhm. Ciśnienia.
Mhm. Termostat mamy regulowane w zakresie od zera do sześćdziesięciu pięciu stopni. I mamy jeden silnik ssący i tutaj mamy sześć sześć cala i dwieście pięćdziesiąt P S I pompę. I to jest taki, powiedzmy, złoty środek, jeśli ktoś poszukuje yy, nie za dużej maszyny, nie za ciężkiej, to ma do wyboru albo Senseja, albo Ninja Contractor. I akurat klient poszuki-, poszukiwał troszkę większych zbiorników, yy, a nie miał aż tyle środków do zagospodarowania, żeby zdecydować się na Enforcera, bo faktycznie te odkurzacze Ninja są troszkę tańsze i to jest też na duży plus.
No tak. A zbiorniki jakie tutaj mamy? Jakie pojemności?
Zbiorniki mamy o dziesięć litrów mniejsze, mamy po czterdzieści litrów zbiornik roboczy i zbiornik na czystą wodę, a tutaj mamy po pięćdziesiąt litrów, czyli te dziesięć litrów dużo i niedużo.
Do, dokładnie, no dokładnie, dużo i niedużo.
No.
No.
Czyli tak jak w We wszystkich sprzętach mamy zawór gilotynowy, co też często może nam przyspieszyć pracę, blokadę na kółka i łatwy dostęp do komponentów elektrycznych i te maszyny są dosyć łatwe w, w jakimś serwisie.
Mhm. Też fajny sprzęt. A to jest ten, to jest ten flow control, tak?
No,
To, to, to,
tak jest, tutaj jest flow control i możemy sobie regulować ciśnienie, żeby nie przemaczać, bo faktycznie nie zawsze potrzebujemy aż tak dużego ciśnienia, jeśli pierzemy jakieś delikatne tkaniny, czy jeśli pierzemy już i decydujemy się prać na tkaniny zasłony, kotary, czy nawet materace, czy jakieś wypoczynki, gdzie klienci będą chcieli użytkować dane, dane meble jeszcze tego samego dnia, to faktycznie wtedy nie strzelamy aż tak dużym ciśnieniem, tylko zmniejszamy to ciśnienie do stu P S I i mamy pełną kontrolę nad penetracją tego roztworu.
no tak. Już można sobie dostosować.
Oczywiście narzędzie do tapicerki też ma znaczenie, prawda?
Mhm.
Są specjalne narzędzia z dyszą y, y, wbudowaną wewnątrz y, slotu ssącego. Wtedy możemy jeszcze zmniejszyć tą penetrację, zachowując y, y, ciągle y, y, znakomite efekty czyszczące.
Tak jak Sapphire albo tak Rotovac, to, to masz to na myśli?
Na przykład, y, na przykład y, tutaj możemy jeszcze zrobić unboxing rotowaka. Jeśli to jest to, no to akurat chyba nie jest to, ale mamy unboxing.
A, tarcza do rotowaka.
Dobrze, no to co to jest? Zgadnijmy.
Do, do szorowarki tej ekstrakcyjnej.
Tak jest, to jest głowica y, typowo do wykładzin obiektowych z trzy sloty ssące y, y, i mamy y, szczotki po bokach, y, czyli dla większego tarcia.
Mhm.
Y, ale wykładzina musi być wtedy z krótkim runem.
A na obiektach zazwyczaj to głównie takie są, są chyba.
Dokładnie. I, i na taką głowicę zdecydował się klient, żeby mieć najlepsze efekty czyszczenia i często eliminując wcześniejszą szorowanie szorowarką tarczową czy walcową, możemy w niektórych sytuacjach wspomóc się właśnie taką głowicą.
Dziękuję Ci bardzo za tutaj pokazanie e, nam, zrobienie takiego unboxingu. Ja jeszcze sobie pozwolę e, trochę popatrzeć tutaj po u Was, bo ja się czuję jak dziecko na placu zabaw.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Także tobie już nie zajmuje czasu, ale ja sobie jeszcze tam, e, dobra?
<laughs> Zabawki dla dużych dzieci, prawda?
Tak jest, tak jest.
My lubimy zabawki yy, i tych zabawek będzie coraz więcej.
No, od ostatniego czasu, co byłem, no to naprawdę sporo akcesorii właśnie przybyło i też właśnie bym chciał to pokazać przy okazji.
Nowy rok, mamy nowe plany.
Nowy, tak.
I tak jak mówię, nie możemy za dużo mówić, ale zabaweczek będzie coraz więcej. Yy, I także jesteśmy też zmotywowani. Początek roku, nowe plany i działamy. Dzięki.
Dzięki Leszek. Okej, to popatrzymy jeszcze trochę. Co tu mam? Co tu mam? O. Mhm. No ciekawe, co tutaj. Zobaczymy. Aha, mamy tutaj ssawkę, narzędzie do prania tapicerki, można powiedzieć premium. Z tego co widzę, to jest to rotowak z wężem. Może krótko powiem o tym narzędziu. Co my tutaj mamy? Cała głowica jest prawie że przezroczysta, dzięki czemu doskonale widać zaciągany brud. Wiemy, do jakiego momentu kontynuować płukanie, aby jakby pozbyć się tego całego brudu z tkaniny. Mamy tutaj dwa sloty ssące. To powoduje yy, ślizgacz, dzięki czemu ssawka gładko chodzi po materiale w obydwie, w obydwie strony. Tkanina, jeśli jest taka poluzowana, e, nie jest zaciągana przez otwory ssące. Można czyścić tym delikatne tkaniny. Wąż ciśnieniowy schowany jest wewnątrz węża ssącego. Cała ssawka jest w pełni obrotowa na mufie. Tu mamy rękaw z regulatorem przepływu, tak, roztworu czyszczącego. Ustawiamy sobie tutaj, jaki chcemy mieć przepływ. Identycznie jak w Safirze.
No i tutaj podłączamy do, do normalnego węża naszego ekstraktora. Naszła mnie taka nostalgia, bo ja na szkoleniu tutaj byłem w dwa tysiące dwudziestym roku, we wrześniu dokładnie, jak pamiętam. E, nadmienię, że wcześniej zajmowałem się już kilka lat praniem, natomiast na, na tym szkoleniu, to szkolenie dało mi takiego kopa motywacyjnego. Zobaczyłem też, ile rzeczy jeszcze tak naprawdę muszę się nauczyć i e, bardziej na poważnie w to wtedy wszedłem. E, poznałem też fajne osoby, z którymi e, do tej pory utrzymuję e, stały kontakt. E, dobrze, może jeszcze tutaj popatrzymy, co tutaj e, jest. Znaczy dużo rzeczy jest ciekawych, to jest na pewno, ale nie, nie mamy czasu, żeby tutaj wszystko po kolei omawiać, także proszę spojrzeć z firmy World of Clean, e, Reaktor Enzyme Active Cleaning. Jest to e, dosyć nowy środek. E, jest to wzmacniacz, wzmacniacz enzymatyczny. Trochę coś jak OxyBright, tyle że OxyBright posiada jedynie właściwości rozjaśniające, natomiast to przy okazji również rozjaśnia, ale koncentruje się na plamach pochodzenia organicznego, czyli dobrze sprawdzi się na materacach, na przykład w połączeniu z presprayem enzymatycznym, plamy organiczne takie jak pot i, i tym podobne. E, nie można go stosować z, z, z presprayem typu e, solwenty, jak Lemon Vibe. E, natomiast takie enzymy też, środki na bazie takich enzymów w przyszłości prawdopodobnie też będą. No tutaj mamy Prochem, Global, tak, World of Clean, Hydramaster. Tu ja wcześniej nie widziałem takie kolorystyczne wersje kwazarów, opryskiwaczy. Fajne, myślę, szczególnie dla, dla kobiet, które również zajmują się e, szeroko pojętym praniem. Szczoteczki Wikan. Te są bardzo fajne. Dużo osób wiem, że używa, też takie mam. A takiej nawet nie widziałem wcześniej. Duża taka, fajn, fajnie w ręce leży. Na pewno praca nią przyspiesza etap wcierania prespraya. A i tu jest, często pytacie mnie o te padziki na wkrętarkę z mikro, z mikrofibry. Te są fajne, takie grube. Smocowanie na, na rzep.
Odłożę. Dobrze. To dziękuję bardzo Wam za, za obejrzenie filmu. Zapraszam do śledzenia kanału. Niedługo też może jakieś nowości się pojawią. Także do zobaczenia. Pozdrawiam.